Dzień dobry. Trzeci odcinek prowadzenia Bulls. Byliśmy w półfinale konferencji, tak? Jak się nie mylę. No i niestety przegraliśmy go w Game 7 z Pistons, którzy w finale konferencji dostali na dziursko od Pacers. Tu damy 12 koleżce. LeBron 40. I tak będziemy grać chyba większość sezonu. Brooks z kontuzją. Fesenko jego minuty przejmie. Tego Pacers sobie wywalam w ogóle. Po co mi on? Mega mocni będą. Celtics Hawks. Trzeci w ogóle. Ale jak wygląda ten skład, to jest dla mnie niemożliwe. Nie. Że tu Jason Kidd jest. Ten Steve Francis obsrany. I Gary Payton.
To jest żart, to jest żart. No przecież jak? Oni... Nie. 28, 32, 26, 31. Jak oni się nie rozlecą, to to jest skład, który ma dynastię największą. Po prostu. Zostawię te dwa piki, bo why not? Pietrus z kontuzją. No bardziej ci rezerwowi w tym sezonie te kontuzje dostają. No, nikt. No trudno. Fan Interesta mamy na 80% około. Waha cały czas. Troszeczkę spadł, ale już podskoczył. Nie. Nie będę Brooksa wrzucał ani nic. Po prostu damy moim liderom drużyny minuty. Turkoglu wyrównam z tym. Drudzy w konferencji, trzeci w powerze. LeBron MVP, co jest? Tylko Pacers mocniejsi. Gromimy. Ale gramy z przemocnymi Lakers, od których pewnie w dupsko dostaniemy.
No bo oni są lonely, lonely, I so lonely. No dostajemy 4-1. Garnett MVP finałów. <coughs> Karl Malone, Pippen kończą karierę, Gary Payton niech nie kończy. Czemu on chce kończyć? Już jakby, wytyfy. Karl Malone, Scottie Pippen. Rok po MJ oboje. Walone w tą loterię. Te piki i tak pójdą. Finder. Tego Croshera. Cavs. Czy wy mi tak dla jaj dacie tego 20 pika za tego Croshera? Bo go nie chcę. A wolę sobie Marcina Gortata wziąć dla jaj. Gdzie jest Gortat? Gdzie jest polski młot? Mówcie, że go wzięli już. Nie, zabrali mi polskiego młota. No pika przede mną go ktoś wziął. Co za kundel. Grizzlies, nienawidzę was już. Nigdy was nie lubiłem, teraz was jeszcze bardziej nie lubię. Zabraliście mi legendę, która należy tylko do mnie. O, debile się zgodzili na to. LB. Shaq, czyli ta drużyna się lekko mówiąc rozpadnie. Możemy zrobić skład marzeń w tym Chicago. D-Wade i Melo podpiszą. Shaq z Boston Celtics podpisze. D-Wade i Melo podpiszą, więc mam shooting guarda, mam power forwarda. Chris Bosh jeszcze jest. Zrobię ten draft class skład. Przez Gilem Arenasem. Będzie jako center, to wtedy muszę podpisać PF-a i point guarda.
Randle ten. Rodon i Carmelo, LeBron, Arenas, Wade, Bosh. Znaczy jesteśmy faworytem do tytułu, nie wiem, mamy dobry skład. My dwóch Polaków mamy. Halnach. Jakiegoś dika.